Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich parafian i przyjaciół misji z parafii Świętej Trójcy w Białobrzegach Radomskich. Bardzo serdecznie chcę Wam wszystkim podziękować za modlitwę i za wsparcie naszego dzieła. Niespełna 10 miesięcy, a udało nam się zebrać 10 tysięcy, czyli na utrzymanie dwóch kleryków Moramanga w Afryce, na Madagaskarze. Bardzo Wam dziękuję za Wasze włożone serce, za interesowanie się akcją, za to, że ta zbiórka na kleryka w Waszej parafii przyniosła piękne owoce. Dziękuję kapłanom, księdzu proboszczowi za podjęcie tej akcji. Mam nadzieję, że po wakacjach będziemy starać się dalej pomagać seminarium w Afryce. Niech Was Pan Bóg błogosławi. Jeszcze raz dziękuję.